Dzień dobry w Archiwum Państwowym we Wrocławiu. Jeżeli to oglądacie, to znaczy, że trafiliście na naszą wystawę online w formie serii filmów. Wystawa zatytułowana jest Archiwa Rodzinne Niepodległej i przedstawia ona prywatne zbiory rodzinne z czasów niepodległej Polski dwudziestego wieku. W tym odcinku prezentujemy Wam kolekcję rodzinną Zygmunta Leszczyńskiego. Rzućmy na nią okiem i posłuchajmy, jaka stoi za nią historia.
Historia rodzinna Zygmunta Leszczyńskiego. Zygmunt Leszczyński urodził się dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćsetnego roku w Warszawie. Jego ojciec był lekarzem stomatologiem, a matka nauczycielką. Po wybuchu Wielkiej Wojny cała rodzina emigrowała na Ukrainę, jednak już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wrócili do Warszawy. Zygmunt od wczesnego dzieciństwa aktywnie działał w harcerstwie. Za udział w akcji gaszenia pożarów i ratowania rannych po wybuchu składów amunicji w Kijowie w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został z dniem pierwszego sierpnia wyróżniony przez naczelnictwo harcerskie odznaką honorową za uratowanie życia. Ochotniczo wstąpił do wojska. Brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Zygmunt ukończył studia na Wydziale Inżynierii Wodnej Politechniki Warszawskiej z tytułem inżyniera hydrotechnika. Działał w kręgu starszoharcerskim na Politechnice, z ramienia którego uczestniczył w przekazaniu na ręce marszałka Piłsudskiego sztandaru ufundowanego dla Wojska Polskiego. Zygmunt poznał Jadwigę Manduk, córkę warszawskiego aptekarza i działacza społecznego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wzięli ślub w Warszawie. Jadwiga urodziła dwóch synów, Jana i Wacława. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy przebywali z rodziną na letnisku w Nadliwiu, Zygmunt otrzymał rozkaz mobilizacyjny. Został skierowany na wschód i w wyniku agresji sowieckiej internowany w obozie w Kalwarii na Litwie. Następnie został wywieziony w głąb Rosji do obozu N K W D w Kozielsku. Na mocy układu Sikorski-Majski zaciągnął się do Wojska Polskiego i został przewieziony do obozu w Tockoje, po czym przeniesiono go do obozu Ługowaja w południowym Kazachstanie. Wraz z armią generała Władysława Andersa przemierzał szlak Iran, Palestyna, Irak, Włochy i Anglia. Na stanowisku oficera broni Centrum Wyszkolenia Armii przeszedł całą kampanię wojenną. Działał także w Stowarzyszeniu Techników Polskich w Wielkiej Brytanii i oddziale we Włoszech. Po wojnie wrócił do Polski. Na Zygmunta czekała w Gdyni jego żona Jadwiga. To było ich pierwsze spotkanie po ośmiu latach rozłąki.
Ostatecznie osiadł na Opolszczyźnie, gdzie pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku objął stanowisko zastępcy kierownika Państwowego Zarządu Wodnego w Opolu, a potem awansował na kierownika.